Witam ponownie. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Nie wiem, czy... A
Something is living down there, and it clearly has intestinal problems.
tu było zamknięte, prawda? Daj mi to światło. Artur. Skrzynka. Bierzemy. Niezidentyfikowany młot runiczny.
There are enemies ahead.
No expert. This looks valuable.
A, i tu po prostu może ten święty Gaj zaatakowały jakieś nieumarlaki. Gchulowate.
Well, thank you for that.
I to jeszcze ile ich tu przylazło? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba. No, damy cyklon. No, podchodzą. Ojej! To są twarzołapy. Szybko czary. Ojej! I to ile? Pełno. Palić. Ale zadyma. Jak to się nazywało? Nie trafiłaś. Błyskawica. Twarzołapy na zaraz są zmany. To jest jakieś cztery wstrętne twarzołapy. Śnieżyca. One są chyba odporne. No. Ach.
And stay down.
Jeden dostał. Jeszcze trzy zostały. Wstręciuchy wstrętne. Twarzołapy to mogłem dać tu. Trującą chmurę, nie wiadomo, czy one są na... Może nie są odporne na truciznę. Musimy dać. No, na wodę są chyba odporne. Wstrętny.
And stay down!
Wstrętny. Twarzołapie. Odpocznijmy. Wstrętny twarzołapie, ty. Dobra, to może pójdziemy teraz... To chyba wszystko wykonane na tym piętrze drugim. A tu wyszedłem? Nie wiadomo, czy tam wszedłem. Muszę zobaczyć. Bo tam też było takie chyba wejście drzwi. I wygląda, że może były wcześniej zamknięte. Aha, byliśmy. To kiedy to się otworzyło? Ciekawe, czy to na dole też są otwarte. Może jak pokonaliśmy tego maga szalonego, który tak kryształki trzymał. No, jest już chyba wszystko. To idziemy na wyżej. Wracamy.
Ciekawe co z tym. Co on tak tu stało? O co mu chodziło? To jest Święty Gaj lokacja, a więc może tu jest coś dla druidki. Nie mam pojęcia, jeszcze nie byłem w takiej lokacji. Więc sam jestem ciekawy, jak to się tutaj wszystko rozwinie i gdzie teraz trafimy. O! A co z tym ptakiem białym tutaj? Ładnie się schował. A, tu chciałem powiedzieć, tu. On jest tuż przy wejściu. I teraz jak się ten kluczyk otworzy, może w jakiejś skrzynce coś tam będzie. Jeżeli się otworzyły już te drzwi blokady. O, kluczyk, srebrny klucz.
Great, I need something to hit.
No nie no, wstrętne twarzołapiska. Maximal Fire. Trująca chmura, może na nich to działa. Zresztą przecież ja mogę sprawdzić. Dziennik, bestiariusz, bestie, twarzołap. Odporność na magię wody 50, ognia 50, 50, tylko na magię ziemi. A to dobrze. A powietrze 75 aż. To ma opory. Wartość uniku 90. Właśnie. Ale mimo to rzucimy. Wstrętne twarzołapisko. Mają opory, mają. Na magię ziemi nie mają. Upryskanie trucizną. Nie dobierają się do nas.
And stay down.
No chyba padły wszystkie. Stąd jest gorzej wyjść, widzę, niż wejść. Zaraz będę musiał zacząć oszczędzać potiony. O, tu było zamknięte lub jest zamknięte. Nie, było. Czyli wszystkie skrzynie. Wszystko się pootwierało. To jak pokonaliśmy tamtego maga u góry, prawdopodobnie, tu byłem, sorry.
No. A co tu, co tu? Nic nie ma. Czy ja wszędzie tu byłem? Chyba nie. Walimy może światełko, bo jest jakieś ciemno.
There are enemies ahead.
Dobra. Przed nami. Twarzołapy i gule. Czyli ten święty Gaj to jest po prostu opanowany przez tych świrów.
I feel stronger.
Twarzołapy i tak przejdą. Źle rzuciłem. One przelecą nad tym. Wspaniale. Czy rzucaj jakieś trująca chmura, no? Ty to. Doszły. Dobra. Ale ich jest. Ja pierniczę. 50% odporności mają, no.
And stay down!
Jeden padł, jeden został. I chybił, na szczęście. No ale nie ma już. Gdzie one są? Strzelaj. Z tyłu coś jest. Nie wiem co. Brak mi tego czaru. Trzech! Tam jest jeszcze trzech! I tu jeszcze twarzołap też jest.
And stay down!
Ale myślałem tam... Tylko jeden został, dobrze.
And stay down!
Okej. Ile mam? 5 racji żywieniowych. Musimy zacząć oszczędzać, ale tym razem się jeszcze wyśpię. I co może chodzić z tym świętym gajem? Szkatułka? Arcymistrzowska kula? Wszystko? Jakiś biały przedmiot ktoś tu schował? Dziwne. Druidzi. Tu były.
There are enemies ahead.
No.
I'm a little bit busy right now.
Otoczyli nas ze wszystkich stron. Muszę się przebić. Na przykład w tą stronę. No chyba tak nie da rady. No może. Ci też dostali? Nie, ci nie, tylko tamci. Shit.
No ale ty masz taki czar, to ten naokoło wali, nie? 70 ty też powinieneś dostać, ale nie dostał. Zobaczymy, co to będzie.
Watch out! Behind us.
They're flanking us!
Wiem. Ale tych dwóch z przodu nie żyje. Zostało tylko tylu. No to weźmiemy tego, tego. Tego ten chyba bardziej oberwał. <clears throat> Trudno powiedzieć. Może damy szczęście drużynie.
Wow. Nice.
Ale to tak. No bo to jest przecież... Jeszcze żyje. Już na tak. Tylko ten został. Cyklon przyszedł. Turina zablokowała obydwa jego ataki. No i padać. Okej. Tu coś było. Ach, tu już było wyjście? Drugie czy to? To co ja wszedłem? Tak. Wyjście nas jeszcze nie interesuje, póki nie znajdziemy zastosowania do tego srebrnego, dla tego srebrnego klucza. Jedwabna szata. To sprawdzimy.
You look powerful.
Ojejku, co ty masz? Strzegąca 7 wartość pancerza i 100 przed magicznym osłabieniem, a to? Przed zamroczeniem i 9. A ty jaką masz? No, ty masz średni pancerz w ogóle. No proszę, a ty? Ty masz taki, no super. No, a zmienimy na to. Jeszcze tylko dwa miejsca. Zaraz chyba skoczymy po jedzenie. I sprzedać przedmioty i tu wrócimy. Chyba tak. Mhm. Co tutaj było? Może w tą stronę, tam były jeszcze jakieś drzwi. To było zamknięte i to już otworzone było, tak? Tu też byłem, tu ten grzyb. No to chyba wszystko, co tutaj można było dokonać. Nie wiem, o co chodzi. Chyba musimy wychodzić i wziąć od kogoś jakieś zlecenie. Nie, no to musi coś być, skoro mam ten srebrny klucz. Tu musi coś być.
There are enemies ahead.
Prawda? Nie wiem, czy z takiej odległości to zadziała. No tak, dobrze. Hej, a co jest? Przecież ja rzuciłem czar. Ten też nie? Jakby ta gra jakby nie zobaczyła, że ja czar zrobię. Ja nie zauważyłem. A to? Też pominięte? Ooo, ale... No, to otworzone. I światełko. No dobra, i to jeszcze ogień.
Unstable.
Jeszcze ktoś to przeżył. No, przeżył to, dobrze.
Te czary wody są słabiutkie na nich. Siebie na szczęście. Tylko jeden został?
And stay down.
Dobrze. Dobra. Jakiś ptak tu lata. Nie wiem. Wychodzę chyba stąd. Nie wiem, o co tu chodzi w tym. Muszę dostać jakieś zlecenie chyba na tą lokację. Dobra, wychodzimy. Czyli tutaj, tak? Wyjść. Ale i tak muszę iść do sklepu. Wyjdziemy tak. Ale i tak muszę <laughs> chyba się przeteleportować do sklepu, do Hartaru. Hartar? Czy jak to się nazywa? Hartar, czy tak? Do sklepu to sprzedać, kupić jedzenie i przyjść tutaj dalej, eksplorować te drogi w tym świecie. Drogi pustynne, drogi w dżungli, drogi w lasach tropikalnych. Półwysep Agen. Czyli tutaj, tak? Wejście Święty Gaj, a tu? Wejście, tajemnicza krypta. No tu byłem w tajemniczej krypcie, tak? O, tu nie byłem. No dobra, ale to musimy już kończyć. Na razie, do widzenia.